W naszym poradniku dla grafika dzisiaj zajmiemy się rozmiarem obrazu, zmianą rozmiaru obrazu. Aby przystąpić do pracy, proponuję, żebyście otworzyli sobie jakiś plik. Ja już mam taki plik przygotowany. Nazwałem go pulpit. Otwieramy. Przechodzimy do menu obraz, rozmiar obrazu i może na samym początku omówię poszczególne elementy tego okna. Zacznę od tego najniżej. Zalecana metoda <clears throat> zmiany wielkości obrazu przy jego powiększeniu to dwuścienna z wygładzeniem. Zalecana metoda, gdy w projekcie mamy jakieś gradienty, to dwuścienna wygładzanie gradientów. Dwuścienne wygładzanie gradientów jest to jedna z najdokładniejszych metod zmiany rozmiaru obrazu. Jednak jest to metoda dosyć powolna i w przypadku dużych plików czasochłonna. Ja może teraz pokrótce omówię inne metody. Zaczniemy od metody najbliższy sąsiad. To jest metoda bardzo szybka, ale najmniej precyzyjna. Polega na powieleniu pikseli. Jest zalecana w przypadku ilustracji zawierających niewygładzone krawędzie, ponieważ pozwala zachować, zachować ostrość krawędzi i uzyskać mniejszy plik obrazu. Brak precyzji ujawnia się jednak w zniekształceniu zmodyfikowanych obszarów, zwłaszcza przy modyfikacji obrazu, zmianie jego rozmiarów lub wielokrotnym manipulowaniu zaznaczonym obszarem. Metoda, jaką sobie teraz wybierzemy, dwuliniowa. Jest to metoda polegająca na dodawaniu pikseli i przypisywaniu im średniej wartości kolorów pikseli otaczających. Zapewnia ona wyniki o średniej jakości. Metoda dwuścienna z wygładzeniem zapewnia jeszcze łagodniejsze przejścia pomiędzy kolorami, a metodę dwuścienną z wyostrzaniem stosujemy zwykle do zmniejszania obrazów. Pozwala ona zachować detale w próbkowanym obrazie. Jeśli metoda ta powoduje nadmierne wyostrzenie pewnych obszarów obrazu, należy wypróbować metodę dwuścienną z wygładzaniem.
W okienku rozdzielczość zmieniamy rozdzielczość obrazka. trzysta D P I, jak tutaj mam ustawione, jest to rozdzielczość do druku płaskiego, zwanego też offsetowym, ale jeżeli robisz grafikę, przygotowujesz grafikę do internetu, w zupełności wystarczy siedemdziesiąt dwa D P I. I taką rozdzielczość proponuję ustawiać w obrazku. Rozmiar, dopasowanie wielkości, wprost proporcjonalny lub po odhaczeniu tej ikonki nieproporcjonalnie, wtedy będzie się nam zmieniało względem szerokości lub względem wysokości. I tutaj taka ciekawostka, która prawdopodobnie została dopiero teraz zastosowana. Możemy sobie podejrzeć różne wielkości, jak będą się zmieniały proporcje względem innej jednostki, czyli jeżeli mamy ustawione piksele, a tu mamy cale, to jeżeli ustawimy szerokość na pięćdziesiąt, to wyjdzie nam zero przecinek sto sześćdziesiąt siedem cala. Jeżeli ustawimy na centymetry, no to wyjdzie zero przecinek czterdzieści dwa centymetra na trzy przecinek siedemdziesiąt sześć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i to tyle, jeżeli chodzi o to okno. Zamkniemy je. Teraz zamkniemy. Teraz kolejna funkcja. Jest to funkcja z panelu plik, automatyzuj, zmieść obraz. Jeżeli chcesz zmniejszyć wymiary obrazka w taki sposób, aby zmieścił się w określonym obszarze, bez modyfikacji jego rozdzielczości, możesz właśnie użyć tej funkcji. I tutaj zakładamy na przykład, żeby obrazek zmieścił się w polu o szerokości tysiąca pikseli. Wtedy jego rozdzielczość się nie zmienia, ale całość nie przekracza tysiąc pikseli. Zanim przedstawię prosty sposób zmiany rozdzielczości obrazu, chciałem Ci uświadomić, jak ważnym elementem obrazu jest jego rozdzielczość, jak duże ma znaczenie przy jego obróbce.
Każdy obraz składa się z określonej liczby pikseli, kafelków, i dlatego wielkość druku oraz rozdzielczość obrazu, liczba pikseli przypadających na jednostkę długości, są ze sobą nierozerwalnie związane. Zmiana rozdzielczości pociąga za sobą zmianę fizycznej wielkości obrazu w druku. Dzieje się to tak, jeśli wyłączona jest opcja ponownego próbkowania. Teraz tą opcję wyłączę, żebyście mogli zobaczyć, co się dzieje. Co za tym idzie, zachowana zostaje całkowita liczba pikseli w pliku. Natomiast zwiększenie rozdzielczości obrazu przy włączonej opcji próbkuj obraz powoduje dodanie nowych pikseli między oryginalnymi i zwiększenie objętości pliku. Jednocześnie należy pamiętać, że maleje ostrość takiego obrazu. Warto zwrócić uwagę na fakt, że zmniejszenie rozdzielczości powoduje usunięcie z pliku pewnych danych, a utrata ostrości spowodowana skalowaniem może się ujawnić dopiero na wydruku. Na ekranie to będzie raczej nie do zauważenia. Co można zrobić w takiej sytuacji? Wtedy należy użyć filtra maska wyostrzająca, o którym powiem w którymś z kolei poradników. I tak, jeśli chcesz zmienić rozdzielczość, analogicznie jak w przypadku zmiany wymiarów, wybierz z menu obraz, rozmiar obrazu i teraz masz do wyboru zachowanie niezmiennych wymiarów obrazu, włącz opcję przeprowadź ponowne próbkowanie obrazu lub niezmienionej liczby pikseli i w tym wypadku odznaczamy opcję przeprowadź ponowne próbkowanie obrazu. W tym celu szerokość i wysokość obrazu muszą ulec zmianie. Teraz możesz wpisać nową rozdzielczość w polu rozdzielczość i kliknąć, i kliknąć przycisk OK. Jeżeli chciałbyś zobaczyć, jak będzie wyglądał obrabiany przez Ciebie obraz w mniejszym formacie i chciałbyś poeksperymentować jeszcze z różnymi formatami plików, skorzystaj z funkcji Zapisz dla internetu. Jest to bardzo dobry sposób na zmianę rozmiaru zdjęcia przy jednoczesnym ciągłym monitorowaniu jego jakości. O tej funkcji powiem, opowiem już w kolejnym poradniku.